Pracuj rzetelnie, bo z owoców Twej pracy korzystają inni, jak Ty korzystasz z pracy drugich. Nie jest niczym odkrywczym stwierdzenie, że praca jest trudem. Nie ukrywam, że także dla, dla mnie to doświadczenie jest bardzo bliskie. Pomimo tego, że dzień staram się rozpocząć Eucharystią, jadąc do pracy, za chwilę mam już głowę pełną różnych trudnych myśli. Już martwię się o, o te wszystkie niezałatwione sprawy, trudne rozmowy, które mnie czekają w danym dniu. Czasami szukam sposobów na rozwiązanie problemów z współpracownikami czy, czy z klientami. Żeby dojechać do pracy, muszę przejechać przez bramę, którą obsługuje zewnętrzna firma ochroniarska. Brama ta prowadzi do kilku firm, a pracownicy są co jakiś czas wymieniani na nowych. Z całej tej grupy, których się tam w tym czasie przeszło kilkunastu, zapamiętałem szczególnie pana Marka. Pan Marek pracuje tutaj około dwa lata. Do jego obowiązków generalnie należy otworzyć bramę, sprawdzić przepustkę. Taka po prostu rutynowa praca. Ale pana Marka zapamiętałem nie dlatego, co robi, ale dlatego, jak to robi. Po pierwsze, przywitanie. Nie jest to jakieś sztampowe dzień dobry, można powiedzieć, że takie rutynowe, ale zwykle jest to krótka, optymistyczna rozmowa. Dzień dobry, a może zmierzymy temperaturkę? Jak, jak panu e, minął wczorajszy dzień? Czy wręcz pytanie i, i życzenie, życzę dobrego dnia w pracy, spokoju. Po wszystkich formalnościach pojawia się jakiś tam uśmiech i żegnamy się i jadę do pracy. Ta jedna minuta zatrzymania się na bramie e, sprawia, że przestaję myśleć o tych wszystkich trudnych sprawach, które, które ciągle w głowie mi jakoś tam siedziały. Zaczynam się uśmiechać pod nosem i z takim uśmiechem wchodzę do pracy. Uśmiecham się, bo ta grzeczność tego pracownika ochrony nie jest taka sztampowa, programowa, ale prosta, serdeczna, ludzka. Wchodzę do biura, witam się z współpracownikami i wciąż uśmiecham się w myślach, a zgodnie z powiedzeniem, że co w sercu, to i na twarzy, uśmiecham się pod nosem. Ludzie, których witam, też zaczynają się uśmiechać i chociaż może za jakiś czas jeszcze tego samego dnia będziemy mieć jakieś tam trudniejsze relacje, Ten poranny uśmiech i przywitanie sprawią, że będziemy mieć dużo większą szansę, aby inaczej na siebie spojrzeć. Patrząc na tą sytuację z boku, uświadamiam sobie, że każda z tych osób, która pracuje na tej bramie jako pracownik ochrony, wypełnia naprawdę sumiennie te, te swoje obowiązki. Ale ten jeden człowiek ma w sobie to coś, co ma siłę zmienić innego. Oprócz wypełniania obowiązków służbowych daje coś od siebie. Jest mi czasami wstyd, że kiedy uświadamiam sobie, że szukając takiej doskonałości w tym, co robię, zapominam o tym, co w pracy jest tak naprawdę najważniejsze. Szukam więc w sobie takiej postawy, żeby najlepiej robiąc to, co mam do wykonania, umieć dotrzeć do ludzi, z którymi się stykam, z tym, co jest prawdziwym dobrem. A to dobro to przede wszystkim umiejętność przyjaznej rozmowy, chociaż mocno różnimy się poglądami, umiejętność rozwiązywania konfliktów przez szukanie porozumienia, zdolność do przyznania się do błędów, umiejętność wysłuchiwania ze zrozumieniem współpracowników. A zatem idźmy za świętym Pawłem, który mówi w liście do Galatów. W czynieniu dobrze nie ustawajmy, bo gdy pora nadejdzie, będziemy zbierać plony, o ile w pracy nie ustaniemy. A zatem dopóki mamy czas, czyńmy dobrze wszystkim, a zwłaszcza naszym braciom w wierze.